I ostatnia misja na dzisiaj, siedemdziesiąta. Escape. But where? Czyli uciekać, ale gdzie? No zobaczmy, co mamy tym razem. O kurde. Yy, czyli wygląda to tak, że tam z góry planszy spada mnóstwo pomarańczowych dyskietek i kamieni. Czyli rzeczywiście, tak jak jest w nazwie misji, musimy od razu, nie czekając ani chwili, uciekać przed tym wszystkim. Tylko nie wiemy, gdzie trzeba uciec. Nie wiem, zaryzykuję, pójdę w lewo. Nie wiem, czy tutaj jest jakieś miejsce, gdzie się można schronić przed tym. E, Nie, nie było takiego miejsca, ale udało mi się tutaj jakoś przejść bezpiecznie między tymi dyskietkami i kamieniami. E, Nie są wymagane żadne spinki do zebrania. No to idziemy sobie w górę. Trzeba tylko znaleźć teraz wyjście. Aha, wyjście jest tutaj na samej górze. No dobra, czyli chodziło tylko o to, żeby uniknąć tych pomarańczowych dyskietek i kamieni. Trzeba tylko było przejść odpowiednio między nimi i później już bez żadnego problemu dostać się do wyjścia. No to za drugim podejściem się udało, nie było ciężko. No więc cóż, to był już na dzisiaj ostatni odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się za niedługo w następnych odcinkach. Cześć, na razie.